Wielce Szanowni Państwo, dokładnie dzisiaj oddajemy do Państwa rąk książkę, która została zatytułowana Miasto Wolności. Ta książka została w całości poświęcona historii Świdnika. Historia Świdnika to wyjątkowa historia. Wyjątkowa historia dlatego, że pierwotnie Świdnik miał być miastem takim pomnikiem osiągnięć komunistycznej Polski, ale stało się zupełnie inaczej. Świdnik stał się miastem oporu przeciwko komunistycznemu systemowi. Miastem, w którym rodziła się polska wolność. I na tym właśnie polega wyjątkowość historii tego miasta. Tak naprawdę historia Świdnika zaczyna się już w końcu lat czterdziestych, gdy rządowi planiści postanowili zbudować tutaj fabrykę, wytwórnię sprzętu komunikacyjnego. Już wtedy było jasne, że wokół fabryki powstanie miasto. I tak rzeczywiście się działo. Gdy uruchomiono produkcję w W S K, do Świdnika zaczęli napływać ludzie z całej Polski za pracą. Liczba mieszkańców Świdnika dynamicznie rosła. Między innymi dlatego władze już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku nadały Świdnikowi status miasta. W Świdniku, jak w każdym nowym mieście, zaczął, zaczął się proces integracji mieszkańców. Ten proces odbywał się głównie wokół ważnych dla mieszkańców spraw. Taką sprawą była na pewno sytuacja świdnickiej W S K. Taką sprawą były również warunki życia w mieście. Ale taką sprawą jeszcze bardziej okazała się sprawa budowy kościoła w Świdniku, którego tutaj nie było. Na kościół w Świdniku nie chciały się zgodzić komunistyczne władze. Krótko mówiąc, sprawa walki o kościół, pierwszy kościół w Świdniku była takim elementem integrującym mieszkańców miasta. Obok integracji miała również miejsce ewolucja świadomości mieszkańców Świdnika. Ta ewolucja następowała na bazie bieżących wydarzeń, jakie zachodziły w kraju i ich doświadczeń z tym związanych. Ale bardzo ważną rolą w ewolucji świadomości mieszkańców Świdnika okazał się głos polskiego Kościoła. Wyrazicielem tego głosu był ksiądz Jan Hryniewicz, a potem papież Jan Paweł drugi. Słowa papieża Jana Pawła drugiego podczas jego pierwszej pielgrzymki do Polski jaka miała miejsce w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, zostały z uwagą wysłuchane przez robotników Świdnika. W lecie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku byli oni już gotowi do walki o poprawę swojego losu. Ale tę walkę podjęli dokładnie ósmego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, gdy zaczęli swój strajk. To był wyjątkowy strajk. Wyjątkowy dlatego, że był inny niż wcześniejsze strajki w P R L. Robotnicy nie wyszli na ulicę, pozostali w swoim zakładzie, powołali komitet strajkowy, chociaż tak naprawdę nazywał się postojowym, wysunęli postulaty, domagali się od władz rozmów w sprawie tych postulatów. I te rozmowy zostały podjęte, zakończyły się, jak wiemy, podpisaniem pisemnego, pierwszego pisemnego porozumienia z władzami w sprawie realizacji tych postulatów. To było zupełnie coś nowego, coś, czego nie było wcześniej. Z tej innowacyjnej metody, e, jaka była tutaj w Świdniku, skorzystali robotnicy wszystkich strajkujących w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku na Lubelszczyźnie zakładów pracy. Z tej metody skorzystali w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku robotnicy Stoczni Gdańskiej, podejmując swój własny strajk, w wyniku którego, jak wiemy, narodziła się Solidarność. W czasach Solidarności Świdnik stał się jej prawdziwym bastionem. Władze komunistyczne obawiały się zawsze postawy Świdnika. Tak było również w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, gdy wprowadziły stan wojenny. W czasach podziemnej Solidarności, w czasach stanu wojennego Świdnik był tym miejscem, gdzie podejmowano różne formy protestu, różne akcje protestacyjne, strajkowe, różne formy oporu przeciwko polityce władz stanu wojennego. Niektóre z tych form były kopiowane w innych polskich miastach. Ale świdniczanie za swoją postawę, za swoją solidarność w walce z komunistycznym systemem, systemem stanu wojennego, ponosili cenę i to niemałą. Internowanie, utrata pracy, przymusowa emigracja, areszty w więzieniach, wysokie grzywny to tylko część tej ceny. Krótko mówiąc, Świdnik, wbrew zamierzeniom władz, stał się miastem oporu przeciwko komunistycznemu systemowi. Miastem, w którym rodziła się polska wola. Niestety w wolnej Polsce po roku osiemdziesiątym dziewiątym zapomniano o roli Świdnika. Nawet nie znalazło się należne dla Świdnika miejsce w historii polskiej drogi do wolności. To pytanie, na to pytanie moja książka również stara się odpowiedzieć, dlaczego tak było. Ale to pytanie musi szczególnie mocno wybrzmieć w takim dniu jak dzisiejszy, kiedy obchodzimy czterdziestą rocznicę lipcowych strajków na Lubelszczyźnie, które zaczęły się tutaj, w Świdniku. Szanowni Państwo, każde przedsięwzięcie, także książka, zaczyna się od pomysłu. Ten pomysł wymaga odwagi, ale i odpowiedzialności. Tak było również w przypadku tej książki, Miasto Wolności. Pomysł jej napisania był pomysłem burmistrza Świdnika, pana Waldemara Jaksona. On również wziął odpowiedzialność za jego, za jej powstanie. Dlatego jemu należą się szczególne podziękowania, że dostrzegł tą potrzebę napisania historii tego miasta. Historia każdego miasta jest częścią jego tożsamości, jest częścią tożsamości jego mieszkańców. Dlatego jest tak ważna. Szanowni Państwo, i jeszcze jedna techniczna taka informacja. Swoiste streszczenie tej książki znalazło się na moim audiobooku historycznym Polska Lubelska w jednej z audycji. Ta audycja też nosi tytuł Miasto Wolności. To audiobook, który dotyczy historii regionu lubelskiego, historii Lubelszczyzny, ukazał się dzięki wsparciu marszałka województwa lubelskiego, jak również miasta Świdnika. Dziękuję bardzo.